I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in.
Siemanko, z tej strony Wronek, dzisiaj nowy odcinek na YouTubie. Gadamy trochę o C S G O Lounge, o betach i o upadku tej strony. Na stronie, jak widzicie, nadal pojawiają się mecze, można obstawić tak zwanymi coinsami. Próbowali wrócić, niestety się nie udało. Jeszcze co niektórzy nie mają wypłaconych skinów, była jakaś informacja kilkadziesiąt dni temu, że pracują nad tym, żeby nadal wypłacić. A ci, co się bawili w te coinsy, obstawiali tymi coinsami, kto miał dużo, to jakieś tam nagrody mają być wypłacone, w co wątpię, że to zrobią. Jak widzicie, zobaczcie, u mnie jeszcze jakiś Glock nawet został, myślałem, że wszystko wypłaciłem, Glock sobie stoi. Tutaj też się bawiłem w te betowanie, ale ostatni mecz już dawno temu nic nie betowałem. Jakieś tu coinsy mam. Ale chciałem poruszyć inną sprawę, mianowicie C S G O Lounge miało duże plany, miało nawet plany, żeby scenę tak zwanych analityków polskich rozwinąć, rozwijać swoją stronę nadal w betowaniu i program partnerski dla analityków miał być, niestety to się nie powiodło. A skąd takie moje przypuszczenia? No dostałem kiedyś wiadomość, rozmawiałem, tu są tylko jedne wycinki, nie pokażę wam wszystkiego. Tutaj zgłosił się do mnie pracownik i mieli zbadać scenę analityków w betowaniu C S G O i wybrać najlepszych na podstawie ich analiz. Obserwował mnie tam, tam akurat wtedy jakąś tam serię prowadziłem, tu seria dwudziesty trzeci zero trzeci szesnasty, czyli jak widzicie już bardzo dawno temu, jeszcze przed upadkiem C S G O Lounge. No i na start miał tam dwadzieścia pięć euro. No i tutaj o, Robert prosił, żeby ta rozmowa właśnie nie wyciekła do szerszego grona, projekt w trakcie realizacji jeszcze długa droga. Jak widzicie, jeszcze nic nie powstało, bo strona niestety upadła. No i miał wybór, Panda, Jakoshi czy Smoky, rozpomnował mi ponad ostatnimi analizami na YouTube i wybrał mnie właśnie. No i jak widzicie, jestem prekursorem właśnie analiz na YouTubie, jako pierwszy Polak betowałem na YouTubie. Analizy niektórym się podobały, niektórym nie, ale myślę, że kto się stosował do moich rad i różnych poradników i właśnie do tych odcinków betowania, powinien być zadowolony i wyjść na plus. Jak widzicie, to była też dla mnie nobilitacja, że właśnie mała strona, tam miałem około pewnie trzech, trzech, trzech i pół tysiąca lajków, teraz mam ponad cztery tysiące dwieście, ale to też mogę wam pokazać, że to codziennie spada kilka osób, czy tam jedna, dwie codziennie unlike'a dają, to spada. No, mniej więcej utrzyma się na tym samym poziomie, bo ktoś da lajka, ktoś da unlike'a, bo coś mu się nie spodoba. No ale to się utrzymuje na tym samym poziomie, a takie duże strony, jak widzicie, nawet czy tam na fake konkursach zrobione, czy coś, już nie były tak wyróżnione. Prawdziwi znawcy wiedzą, gdzie najlepiej i z kim betować.
I co wy o tym sądzicie, czy C S G O Lounge co powinien zrobić teraz, czy właśnie te skiny wypłacić, czy spróbować z tymi coinsami, czy chcecie nadal serię betowania na YouTubie, czy nagrywać dla was. Ostatnio niestety, tak jak mówiłem, przestałem nagrywać tą serię, bo wyświetleń było mało, po prostu nie opłacało mi się tego nagrywać. Czas nagrania, plus później trzeba było to wyrenderować, wrzucić na YouTube, wstawić wszystko, opis, miniaturki, udostępniać na grupie, na Facebooku, a weszła jedna trzecia osób, reszta to miała w dupie. No, jak na Facebooku puszczę bety, to już kto chce, to już zobaczy, no wiadomo, kto nie będzie chciał, no to nie będzie betował, ale zasięg jest, a tutaj tylko parę osób sobie wejdzie, bardziej tych zainteresowanych. No i oczywiście teraz, jak wiecie, nie ma już strony C S G O Lounge, mecze są wstawiane, można się sugerować tymi procentami, ale można też sugerować się procentami na H L T V, gdzie też można skiny wstawiać. pięćdziesiąt trzy procent, czterdzieści siedem, na przykład dzisiaj polecałem taki sobie meczek jeden na jeden trzy trzy siedem. No jak widzicie, powinien ten mecz wejść, pierwszą mapę ugrali. Nie, bardzo dobre procenty. Takich meczów zazwyczaj się nie poleca, bo tam w Rosji różne trolle są w tej lidze C I S. No ale to też polecałem wam stronę taką jak C S G O Polygon, gdzie można tutaj sobie grać na ruletce coinsami. No i tutaj sobie możecie wpisać taki kodzik bonus. Wpiszecie sobie Wronek i zaczynacie z pięćset coinsów macie na start. To oni też nie wstawiają wszystkich meczów, ale jak widzicie, teraz są te mecze Stary Games, nawet z C I S. To już są dodane mecze z W E S K, na którym będzie właśnie Kinguin i W P z polskich zespołów. Będzie sporo meczów do obstawienia. No i w niektórych naprawdę, naprawdę ciekawe procenty widzą, na przykład tak, tutaj no wiadomo, też jeszcze mało pewnie osób postawiło. Na takie K dwadzieścia trzy, w którym grają Adrien Mao, to jest zespół kazachski, najlepsi Kazachowie. No i na nich jest tylko sześć, sześć procent. Jak widzicie, jest bardzo. No i to też mecze to są B O dwa. Tak więc ta strona jak najbardziej do polecenia. Jak wiecie, polecam betować na bookmacherach, na bookmacherze najlepiej, no ale jak ktoś nie ma osiemnastu lat i chce tymi coinsami coś popróbować, to jak najbardziej C S G O Polygon do polecenia. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że się spodobał. Piszcie w komentarzach, co z tą serią z betowania na YouTubie. No i do zobaczenia.